Witam Was bardzo serdecznie, Wykopki w poszukiwaniu Historii. Chodzimy po starych domostwach. Zwiedzimy dzisiaj stary opuszczony budynek. Nie ten z tyłu, tylko ten z przodu. Do zobaczenia za chwilę. Ten z tyłu budynek. Jak widzimy, wszędzie był płot dookoła, a tu akurat jest ścieżka. I widzimy ten mały domek. O, sarna. Sarna, sarna. Myślę, że taki człowiek. A zwiedzimy pierwszą altankę, a później dom. Wow. Nie no, samo to. Samo to korci do wzięcia. No ale nie ucieka nam tu. Nie wiem, bo tu szaleści wszystko za mną. Jak widzimy, wszystko jest tu stare. Weźmie pierwsze trzy altanki. Do zobaczenia już przy niej. Patrzcie się. No, mamy tylko taką altankę. Nie wiem, co w tych workach. Może lepiej nie widzieć. Zaświecimy latarkę. Niektórzy pną zbierają, kolekcjonują. To jest całe.
Ale ta altanka akurat pończochy tu wiszą. Ta altanka nie jest tym celem. Wow. Patrzcie się. O którym właśnie łopaty, wszystko. No wszystko tu jest, nie? Nie jest tym celem, do którego chcę po prostu wejść. Ale to jest na tym terenie właśnie. To tak jakby jakiś warsztat był kiedyś. Można tak powiedzieć, warsztat stolarski. Wow. Czy jakoś tak. Nie wiem. Hm. Pada deszcz. Nie poszedłem na wykopki. Dlatego jestem tutaj. Ej, patrzcie się. Nie wiem. A to jeszcze jest pięterko. O, patrzcie się, jakie stare kurde piły. Wow. Tam jest ten stary opuszczony. Nie? Kot. Kot wychodzi. Kić, kić, kić. Widzieliście to? Masakra. Myślałem, że jakiś szczur. A tam kot jest. Kić, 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 kić. Dobra, do, już za chwilę. Muszę lampę wyciągnąć, jesteśmy u góry. E, powiem wam, tej drewutni. Jakieś stare. Jakiś z telewizora. Patrzcie się. Ja pierdolę. Na dół, niedaleko. Można spaść, patrzcie się, jak ryzykuję. Tu jest jakaś skrzynia. Otworzymy. I co tam jest w tej skrzyni? Czekajcie.
Powiem wam tak. Strzelam tu, jakbym u siebie był. O ja pierdolę. Udepłem w jakieś szkło. Dobrze się nie skaleczyłem. Nie, masakra, powiem wam. Jeszcze kurwa rękawiczek. Kurde, rękawiczek nie mam. Nie no. Jakiś z traktora. Części. Widzicie? Nie no. Jeszcze mi się światło włączyło. O dobrze, bo myślałem, że się rozładowało. Albo się rozładowało. Trochę by było chujowo. Spróbujmy je załączyć. Jest, idzie. Spróbujmy je tylko jakoś tak je dać. Nie no. Tak. Co to jest? No nie wiem. Pierwsza taka była znajdka. Ale gdzie my jesteśmy? No kurde, no powiedzmy, gdzie my jesteśmy. Na jakimś kurde stryżku. Co to jest? Spakowane coś. No dobra. Mniejsza z tym. Śrubki. Ołówek. Co to jest? Rozwierimy to. Gdzie spadła lampa? Dobra, za chwilę posz... Dobra, jesteśmy już. Lampa nie, no, niestety no, nie spadła niżej.
W tych kartonach. No nic nie było w tych paczkach, jak widzimy. Są szyby popakowane. Jak widzimy, szyby są popakowane. A tu na dole jakieś śruby. A tu co mamy? No i tyle. Oby nie spaść, kurde, piętro niżej. Nie stoję stanąć na jakąś złą, jakby to powiedzieć, belkę, nie? Jak się to mówi. Wow. To jakieś kosy są. Nie wiem. Dobra, do zobaczenia przy następnym. Wychodzę z tej szopki. Przy następnym domie się spotkamy. Powiem wam, wyszedłem z tej stodoły. Troszkę tam się działo. Ale tu też się dzieje. A budynek już troszeczkę widać. Wszystko kwitnie. Widać ten troszeczkę budynek. Co chwila są jakieś takie ogrodzenia są powalone normalnie. No. Nie no, mam całe buty już mokre. Wow. Do zobaczenia za chwilę. Patrzcie się, jest przez to okienko wejście. To ma piętro. Wow. Wow. Wow, jesteśmy w opuszczonym budynku. Dobra. Lampa musi być. Wow. A ten budynek jest bardzo duży i ma... Chyba nikt nie zaatakuje. Schody do góry. Widzicie to?
Wow. Czy tu nikt nie przechodził, są pajęczyny. Wejdźmy tutaj. Zobaczmy. Wow. Gdzieś kołdry, pewnie tu spali jacyś bezdomni. Polo kokta. Butelek dużo. Bo tu jeszcze jest pomieszczenie. Wow. A, węgiel. Patrzcie się, ile węgla jeszcze zostało. Dużo węgla jeszcze jest. No to idziemy. A gdzie jest piwnica? No może to jest piwnica. No, przebudynki nie były podpiwniczone. Schody do góry. No to idziemy do góry. Zobaczymy, co u góry jest. To jest parter. Wow. Nie, nie, źle ten, ten. Nie roz... Wow. Baterie wypadły. Już za chwileczkę. Wy, wyobraźcie sobie teraz w takim kurwa miejscu, nie? Spada wam kurde główna, główna latarka i wypadają wszystkie cztery baterie. I nie wiadomo co czyha na was w powietrzu. No to jest ta stara półka. I nagle ciemno się robi. Hm. Nie chcielibyście tego przeżyć, to co ja. Zobaczymy, co tu jest w tych szafkach. Powiem wam, chociaż Chociaż, powiem wam, myślę, że będzie bardziej pusto. Nie, już wolę trzymać ten reflektor niżej, żeby mi zaś to spadło. O, jakieś stare zdjęcia. Widzicie to? Nie no. Nie chciałbym, żeby to tak było. Włącz się, proszę. No. Nie no, co jest? Dobra. O, stare zdjęcia. Bardzo stare zdjęcia. A to nie widać na tych zdjęciach. Widać, widać coś. Chodźmy, zobaczmy. Wow! Co jest? To jest jakieś nawiedzone miejsce? Co chwila awaria jest. Dobra. Nie ruszam już tego. Mam nadzieję, że się nie wyłączy już. Zdjęcia wezmę do domu i zrobię z tego osobny filmik. Chociaż nawet nie wiem. Jest to jeszcze jedno zdjęcie. Czy ktoś za plecami za mną nie stoi? Bo tu jest, jest jeszcze jest jedno piętro. Jest jeszcze jedno piętro. Masakra. Czekaj, otworzymy tą szufladę. Wow. Co to? Puste. Chociaż kiedyś pod szufladami babki chowały pieniądze. Ale tu nie ma. Dobra, dobra, idziemy dalej. Aha, jeszcze popatrzymy na tą szafkę. Puste, patrzcie, ten kredens. Jak oglądaliście Śmiechawa T V, nie? To na pewno widzieliście ten kredens. Ale wszystko jest zakurzone. Mm. Dobra. No co? Co znaleźliśmy? Jak na razie tylko zdjęcia, ale y, tam są jeszcze... Jak to, pies jest rozwalony.
I pełno jeszcze jakichś różnych pism, nie wiem. Chodzę po tym. Zobaczymy, może jakiś star Stalker tu przebywał. Wow. No być może. Jakiś Stalker. Są jakieś pieniądze. Współczesne. Powiem wam. Pusto. Jakaś. Czy to jest? Sprawdzimy. No. Nie chciałbym tu na jakiegoś Stalkera. Star... Ta się wyłączyła. Nie no, ona ma jakiś czujnik. Nie chciałbym się na jakiegoś Stalkera tu natknąć. Ale okna są wszystkie pozasłaniane. No dobra, sprawdzamy te szafy. Puste. Wow. Nie patrzę na datę. Na to nie ma czasu. Zaś się... Ten przycisk jest tak usytuowany, że ja albo na awaryjnie się wyłączam, albo ja ją wyłączam. Puste są szafy. Dobra, idziemy dalej. Zwiedziliśmy już te pomieszczenia. Nie chciałbym się na kogoś tu natknąć. Jakiegoś stalkera. Wow. Jej. A ten dom jeszcze ma jedno piętro. Jak widzimy. Wow. Nie wiem, po czym chodzę.
Widzicie schody jeszcze do góry. Aha. Tu my wchodzili. No i tu będziemy wchodzić do góry. Patrzę na tą szafeczkę, na tą półeczkę. Już za chwileczkę. Patrzyliśmy do tej półeczki. I mamy jeszcze wyżej schody. To już chyba na strych. Ale strych jest zawsze bardzo fajny. Coś mały ten strych. Czasem taki strych. Wow. Stalkerzy pewnie tu przesiadywały. Przesiadywali. Wow, to już na pewno było ich dużo. Ktoś coś woła. Ludwika. I tyle. Wow. No i tyle. No i tuż w takim starym domu zakończam po prostu wykopki strychowe. Tak więc do zobaczenia przy następnych. Jeśli wam się film spodobał, możecie zostawić łapkę. A jeśli jesteś nowym widzem, możesz zostawić subskrypcję. Trzymajcie się, hej.